Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne, nadziewane pierniczki z polewą czekoladową. Pierniczki są puszyste, od razu są miękkie, nie muszą leżakować. Cudownie pachną i wspaniale wyglądają. Są bardzo smaczne. Polecam i zapraszam na film. Składniki na nadzienie: dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, sto gramów zmielonych migdałów. Migdały zmieliłam razem ze skórką, około sześciu kropli aromatu migdałowego, cztery łyżki kaszy manny i dziewięćdziesiąt gramów cukru. Do rondelka wlewamy mleko, wsypujemy cukier i dodajemy aromat. Stawiamy na gazie i gotujemy. Od czasu do czasu możemy zamieszać, aby cukier się rozpuścił. Do gotującego się mleka wsypujemy kaszę i energicznie mieszamy, aby nie było grudek. Gotujemy. Gdy kasza się zagotuje, trzymamy ją na małym ogniu przez około dwie trzy minuty, aż zgęstnieje. Kaszę ściągamy z ognia i do gorącej od razu dodajemy zmielone migdały. Mieszamy. Powstanie taka gęsta papka. Nadzienie odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Składniki na ciasto. pięćset trzydzieści gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, sto siedemdziesiąt gramów cukru, dwa duże jajka L, sto czterdzieści gramów masła, po jednej łyżeczce zmielonego imbiru, gałki muszkatołowej i kardamonu, pół łyżeczki zmielonych goździków, półtorej łyżeczki sody, dwie łyżeczki cynamonu i sto siedemdziesiąt gramów miodu. Użyłam miodu naturalnego, wielokwiatowego. Do rondelka przekładamy miód, dodajemy masło, wszystkie przyprawy, stawiamy na gazie i podgrzewamy mieszając, aż składniki się roztopią. Ściągamy z ognia i odstawiamy do ostudzenia na około piętnaście dwadzieścia minut. Masa ma być ciągle ciepła. Do miski przesiewamy mąkę, sodę, Krótko mieszamy łyżką. Dodajemy cukier. Wlewamy ciągle ciepłą masę miodową. Dodajemy dwa jajka i ciasto wyrabiamy. Ja jeszcze ciasto przed wyrabianiem krótko wymieszałam łyżką, żeby mąka się nie rozsypywała na boki podczas miksowania. I ciasto wyrabiamy. Możemy rękoma lub tak jak ja mikserem. Ciasto jeszcze króciutko zagniatamy i podsypując mąką blat i wałek dosyć grubo wałkujemy. Tak na około pół centymetra. Z ciasta wycinamy pierniczki, tak o średnicy około pięciu centymetrów. Na ciasto kładziemy jedną łyżeczkę nadzienia i przykrywamy drugim kawałkiem ciasta. Brzegi pierniczka sklejamy. I formujemy okrągłego pierniczka. Ciasto zgarniamy tak pod spód. Pierniczka możemy obrócić, wyrównać, znów obrócić i lekko spłaszczyć. Jeśli ciasto nam popęka z wierzchu, nie należy się przejmować. I tak pierniczek ładnie się upiecze. Gotowe pierniczki układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Między pierniczkami zachowujemy odstępy. Ciasteczka wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około piętnaście minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika.
Po wyjęciu z piekarnika pierniczki zostawiamy na blaszce na około dziesięć minut. Dopiero po tym czasie przenosimy je z blaszki i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Dodatkowo sto gramów gorzkiej czekolady, użyłam czekolady o zawartości masy kakaowej siedemdziesiąt procent i sto pięćdziesiąt gramów mlecznej czekolady. Obie czekolady przekładamy do miski i roztapiamy na parze lub tak jak ja w mikrofalówce. Czekoladę wstawiamy na około dwadzieścia trzydzieści sekund do mikrofalówki, wyciągamy, mieszamy i znów wkładamy na około dwadzieścia trzydzieści sekund. I tak aż czekolada całkowicie się roztopi. Czekoladą dosyć cienko ozdabiamy pierniczki.
Hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Jeśli chcemy pierniczki jeszcze udekorować posypką cukrową, od razu je posypujemy, ponieważ czekolada szybko zastyga. Pierniczki odstawiamy jeszcze na parę minut, aby czekolada stężała. I nasze pyszne, nadziewane pierniczki z polewą czekoladową są już gotowe. Wyglądają fantastycznie, są bardzo smaczne, aromatyczne i proste w przygotowaniu. Polecam!
Dangerous times don't fly too high.